Hej, cześć, ja jestem Doknes i dzisiaj wiem, że nie było dużo czasu filmów na tym kanale, ale musiałem się zająć czymś poza grafiką, a przynajmniej też właśnie na innym kanale i to sobie pomyślałem, że tutaj już są polscy widzowie i oglądają oni rzeczy związane z grafiką, to czemu by tutaj czegoś nie wrzucić, więc dzisiejszy poradnik będzie o zaawansowanych napisach 3D, czyli takich jak ja używam w swoich tłach. Więc zaczniemy, zrobimy sobie napis Doknes. Niech będzie Doknes, jakaś czcionka fajna. Ojej, tutaj się muszą czcionki załadować. I weźmy przykładowo na G, gdzie jest moja ulubiona czcionka na G, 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 G. No kurde. Zaraz to odnajdę. L, K, J. Fuck, nie umiem alfabetu. A, B, C, D, E, F, G. Aha, po F jest G. Okej. <laughs> Okej, wiedziałem. Przecież to jest takie oczywiste. Więc gdzie jest tutaj G, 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 G? Gotham Black. Okej, niech będzie w takim razie Gotham Black. I zrobimy sobie takie tu... Nie, dobra. Najpierw zostawimy sobie normalnie ten napis. Podwoimy go sobie. To jest oczywiście mój Lightroom, którego użyłem do zrobienia tła Fear, więc... Kurde. No. Fuck. No, obydwa napisy się niech podniosą. Zobaczę sobie jeszcze tylko opcję renderowania. Tak. Czy się na pewno dobrze renderuje? Okej, dobra. Czyli cudo. Więc tak. Tutaj to będzie nasza warstwa otoczna, jakby otoczna. Dobra, nazwijmy ją otoczną. Zakończenie. Tak. Zaokrąglone zakończenie, okej. Teraz sobie na to nałożymy jakiś kolor. Ale jednak nie, jednak chcę zaokrąglenie. O, dobra, chcę tak. I jest teraz full git. Jak widzicie, napis zmienił kolor, chociaż dobra, powiedzmy, że to będzie dla takich bardziej zaawansowanych. Mimo że banner już wygląda... Banner, ja gadam, banner. Napis wygląda nawet fajnie, to i tak go sobie troszeczkę podrasujemy. Zacznijmy od przedłużenia go sobie, czyli tutaj damy 300. Znaczy ja standardowo daję 250. O, właśnie tak daję. Chociaż ja też patrzę, to niech będzie to 200, dobra. Teraz tak.
Weźmiemy sobie to, sklonujemy sobie. Potrzebujemy plugin Nitro Blast. Sobie go tutaj dam i... Okej, no i Fracture. Tutaj się szybko zrobił. Mam nadzieję, że dobrze go zrobiłem, bo już nie pamiętam, jak to się robiło. Zaraz, tak. Tak. Okej. Czyli widzieliście mojego pierwszego faila, gratuluję. Nitro Blast. Chociaż w sumie Drowsy też można użyć. Drowsy będzie o wiele łatwiejsze. I damy sobie 50. I się to teraz zbreakuje. A ja mam po prostu na celu stworzyć... Właśnie, co stworzyć? Jakiś baner, który po prostu będzie fajnie wyglądał. Robię to totalnie na spontana, więc wiecie. Dobra, jeszcze ostatnia literka. Szybko się zrobiła. Okej. Teraz tak. To sobie tutaj zmienimy trochę kolor na... To jest środek, tak? Tak, to jest środek, czyli sobie zmienimy na taki. Dodamy sobie może jeszcze troszkę glowa. Okej. Chcę się tylko upewnić, czy to na pewno jest wewnętrzna warstwa. <clears throat> Tak, to jest wewnętrzna warstwa. Tą sobie tutaj możemy troszkę przyciemnić, w sumie ja tak myślę. Okej, a to tutaj... Okej, żeby nie przeszkadzało. Troszkę się to ściemni, ale chyba właśnie warto to troszeczkę ściemnić. Aha, bo jeszcze ten jest widoczny cały czas. Dobra, nieważne, zaraz i tak nie będzie, więc... To sobie puścimy, czyli damy sobie play. Ok. Jeszcze troszeczkę. Ok, teraz sobie przesuniemy w górę, chociaż... Czy to się da w górę? Nie da się tego w górę. Jest dobra, więc to sobie obniżymy. Już nie będę taki leń. Ok. Teraz, jak tutaj mamy te takie szczątki, to sobie musimy wziąć po prostu Grebler. Do tego Greblera to wszystko wsadzić. O, jest tak jak chciałem. A chciałem właśnie taki efekt mieć. Sobie teraz troszkę wysuniemy do przodu.
Teraz sobie myślę, że w sumie bez sensu tam... Ała. Bez sensu tam dodawałem te kolory, bo i tak teraz się zmieniły na białe. Chociaż można by było je teraz podmienić, ale pęknięcia w środku to już by się nie dało. Więc zobaczymy, jak tutaj teraz będzie wyglądał nasz napis. Znaczy według mnie wygląda już nawet spoko. O, widzicie, teraz tutaj ma takie troszkę bardziej zmechanizowane części. Tam takie są jakby efekty jak z Gwiazdy Śmierci na Star Warsach. No, myślę, że wyszło super. Więc teraz sobie weźmiemy to i to, klikamy C. Teraz nam się to C jak cycki. Teraz coś nam tutaj rozteguje. Okej. Obrócimy to sobie trochę, tak poobracamy. Tak. Chociaż nie, dobra, O może zostać, bo O mi ładnie wygląda. K też może zostać, ale N bym zmienił troszeczkę, bo doknes. Ta E teraz bardziej trzeba tak. I S, K też bardziej by się przydało wychylić. Chociaż jak ja bym miał to zrobić? Wiem jak. Okej, o tak to zrobię. I jeszcze raz render. Dam sobie pauzę. <clears throat> No więc jak widzicie, właśnie jest już tutaj taki efekt. I myślę, że to już nawet spoko wygląda. Chociaż czegoś mi tutaj jednak brakuje. A brakuje mi pewnej rzeczy. Tylko jakiej? Dobra, weźmy. No zróbmy tak jak myślę. Mam nadzieję, że ta improwizacja nie zajmie po prostu większego czasu w filmie, tylko coś wprowadzi. Troszkę sobie to muszę oddalić. Okej. Teraz tutaj też spróbujemy dać rebler i... Nie, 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 dobra. To ten. Nie tak, nie rebler. Możemy za to dać sobie do niego Trausi. Damy Trausi. Jeszcze raz damy 50. Can't break this, jakie? Aha, już wiem, o co chodzi, dobra. Pluginy Trausi 60, 50. Dobra, teraz będzie breakowanie. Dobra, no więc mamy już to tutaj troszeczkę tak zrobione. Teraz musimy to dać trochę do góry. Okej, dać animację.
Może tę klatkę do tyłu. Nie, nie da się klatki do tyłu. Fuck. I właśnie to jest tutaj wkurzające, że jak wam się coś myli, no to niestety, niestety, ale musicie... Trzeba tutaj być po prostu gotowym na ten przyrost i ciach. Okej. Zobaczmy teraz, jak wyszło. No więc taki jest efekt końcowy. Według mnie nawet to spoko wygląda, na jakiś baner to wstawić, czemu nie? No więc słuchajcie, więc to było na tyle w zasadzie w tym poradniku. Wielkie dzięki za oglądnięcie go do końca. Jeżeli chcecie więcej takich poradników, zostawcie łapkę, jeżeli dobijemy, nie wiem, z 7 łapek w górę lub 10, to oczywiście zrobię wam następny poradnik z tym razem, myślę, że może też z Cinemy, może z Photoshopa, nie wiem, sami się określcie. No, więc cześć!